Panie pośle, wynik wyborów województwa w województwie podlaskim jeszcze jest nieznany, ale wynik wyborów, jeśli chodzi o Polskę, już znamy. Jak pan to komentuje?
Bardzo dobry wynik pierwszej tury. Widać, że praktycznie nie ma różnicy między poparciem Trzaskowskiego a Karola Nawrockiego. Sondaże przedwyborcze pokazywały dużą przewagę Trzaskowskiego. Po raz kolejny okazało się, że są to sondaże nie mające odzwierciedlenia, odzwierciedlenia w rzeczywistości. Trzaskowski traci systematycznie z każdym tygodniem kampanii poparcie społeczne, bo przecież jego pierwsze sondaże wskazywały nawet na ponad pięćdziesiąt procent poparcia, a dziś ma około trzydzieści procent, praktycznie tyle samo co Karol Nawrocki. I to mimo kampanii, w której zwalcza się opozycję metodami niedemokratycznymi, odbiera się subwencje, uniemożliwiając finansowanie kampanii, wrzuca się tematy przy użyciu służb specjalnych, wrzuca się nieprawdziwe informacje do sieci, jest wsparcie ze strony z zagranicy, finansowana ogromna część reklam w internecie z pieniędzy nie pochodzących z Komitetu Wyborczego, a więc poza polskiego systemu wyborczego, czym się powinna zająć prokuratura i służby specjalne. I plus olbrzymi hejt ze strony rządu, wszystkie instytucje państwa rządzone przeciwko praktycznie jednemu kandydatowi, a mimo to jego wynik jest praktycznie taki sam jak wynik kandydata popieranego przez Donalda Tuska. To pokazuje, że Polacy nie dali się jednak ogłupić w tej kampanii i cieszymy się bardzo. To jest bardzo, bardzo dobry wynik.
Pytanie od razu nie następne. Jak pan prognozuje, jak to będzie wyglądało tu w województwie podlaskim, bo danych mamy stosunkowo niedużo, bo na razie znamy tylko i wyłącznie dane, jeśli chodzi o kraj. Mamy jakieś krótkie, szacunkowe informacje dotyczące tego, co się, co, czego możemy się spodziewać tutaj, no i oczywiście wyniki sondaży.
Liczymy oczywiście na zwycięstwo Karola Nawrockiego w województwie podlaskim. Tu prawica i patrioci zawsze zdobywali największe poparcie. Liczymy, że będzie to trzydziestokilkuprocentowe poparcie, a Rafał Trzaskowski nie wyjdzie poza poparcie Platformy Obywatelskiej, czyli prawdopodobnie około dwudziestu procent. Tu różnica powinna być na korzyść Karola Nawrockiego przynajmniej kilkunastoprocentowa.
Czego się pan teraz spodziewa przez te najbliższe dwa tygodnie, bo to będzie bardzo trudne, bardzo gorące dwa tygodnie.
Na pewno będzie to bardzo ostra dalej kampania. Karol Nawrocki moim zdaniem będzie próbował pokazać, że ma program, który trafia do większości Polaków, który pozwoli na powstrzymanie niedemokratycznych działań obecnej władzy, który pokaże, że można utrzymać suwerenność naszego kraju i będzie zabiegał o poparcie wyborców tych, którzy głosowali na innych kandydatów. Wydaje mi się, że ma na to ogromne szanse. Logiczne się wydaje, że zdecydowana Większość wyborców Konfederacji, Grzegorza Brauna, Jakubiaka, ale także pana Stanowskiego powinna zagłosować na Karola Nawrockiego i jak sądzę przynajmniej część wyborców tych pozostałych kandydatów, bo dziś Rafał Trzaskowski jest nieautentyczny zarówno dla Polaków, którzy mają podobne poglądy jak ja, czy Prawo i Sprawiedliwość, bo przecież w trakcie pierwszej tury wyborów próbował się pokazać jako zupełnie ktoś inny. Zamiast tęczowego Rafała <laughs> mieliśmy Rafała Biało-Czerwonego. To się okazało zupełnie nieautentyczne i między innymi sądzę dlatego jego poparcie jest tak niskie, a dziś, żeby pozyskać wyborców skrajnej lewicy, musi znowu przyznawać się do tęczowej flagi i nie wiem, czy wszyscy wyborcy skrajnej lewicy w to po prostu uwierzą. Jak sądzę, część wyborców może po prostu nie pójść do drugiej tury, a być może pójdą ci, którzy dotąd nie uczestniczyli w głosowaniu. My będziemy chcieli wykazać, że są to wybory bardzo istotne z punktu widzenia przyszłości Polski. Wielu komentatorów mówi, że są to najważniejsze wybory po osiemdziesiątym dziewiątym roku. One mają nie dopuścić do tego, aby Tusk i jego ekipa domknęły system i zlikwidowały demokrację w Polsce. I jedynym człowiekiem, jedynym kandydatem, który dziś może to zrobić poprzez zdobycie urzędu prezydenta, jest właśnie Karol Nawrocki.
Dzień wyborów to był też dzień, w którym okazało się, że bardzo dużo jest naruszeń ciszy wyborczej, zwłaszcza w internecie. Nie przypominam sobie tak licznych przypadków podczas ostatnich kilku lat, żeby do tego rodzaju naruszeń tłumaczonych jako błędy dochodziło.
Z tego, co ja kojarzę, zdecydowana większość tych naruszeń dotyczyła ludzi związanych z Platformą Obywatelską, zarówno w regionie, jak i na szczeblu kraju. Byli to nawet czasami wiceministrowie, a więc ludzie, którzy mają pełną świadomość tego, jak wygląda kodeks wyborczy i czym jest cisza wyborcza i że nie należy jej naruszać. To być może oznacza, że oni czują się już tak pewni, że uważają, że żadne prawo ich nie dotyczy i mogą robić co chcą. Zresztą ten fragment, ten element prowadzenia kampanii poza komitetem wyborczym, finansowanie na setki tysięcy złotych reklam w internecie, które miały pomóc Trzaskowskiemu, a miały osłabić jego konkurentów, pokazuje, że oni i mają się metod, które zupełnie nie mają nic wspólnego z demokracją. Chcą tak utrzymać władzę, że tu mi się przypominają słowa Gomułki, bo metody, które oni stosują, są bardzo podobne do tych, które stosowali komuniści. Gomułka kiedyś powiedział tak, że władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy i oni także to próbują dzisiaj robić przy użyciu wszelkich metod, także pozaprawnych.
Rozmawiam z Bartoszem Stasiakiem, koordynatorem i odpowiedzialną taką osobą od czarnej roboty, jeśli chodzi o kampanię wyborczą Karola Nawrockiego tutaj w województwie podlaskim. Czy w dniu wyborów docierały do was jakieś informacje o naruszeniu ciszy wyborczej, o tym w ogóle, co się działo?
Tak, od porannych godzin, od momentu otworzenia lokali wyborczych nasi mężowie zaufania i członkowie obwodowych komisji za pomocą naszego systemu Ruch Ochrony Wyborów dwa tysiące dwadzieścia pięć zgłaszali nam pewne incydenty. Nie było ich bardzo dużo, jeżeli chodzi o województwo podlaskie. Były to standardowe, jakby można powiedzieć, incydenty związane z naruszeniem ciszy wyborczej poprzez agitację na terenie lokalu wyborczego, czy też na przykład błędnie wydrukowanej karty. My oczywiście jesteśmy po serii szkoleń z naszymi mężami zaufania, którzy oczywiście wiedzieli, jak w takich sytuacjach się zachować i myślę, że zdali dzisiaj egzamin na pięć z plusem, a przy drugiej turze to co najmniej na szóstkę zdadzą ten egzamin. Jeżeli chodzi mm, o wszystkie informacje, które do nas przepływały od rana, naprawdę napawają nas optymizmem, jeżeli chodzi o zaangażowanie oddolne w, w nasz ruch ochrony wyborów, bo tutaj też współpracujemy jeszcze z innymi konserwatywnymi komitetami wyborczymi. Myślę, że dzisiaj wszyscy ludzie po stronie konserwatywnej, wszyscy ludzie, którym Polska leży po prostu na sercu, zdali dzisiaj ten egzamin wyborczy z obywatelskiej postawy pilnowania wyborów.
Pojawiały się w internecie różnego rodzaju obawy, że może dojść do manipulacji, do powtórki z Jagodna. Spłynęły sygnały o tym, że w niektórych miejscach dopisywano po, po sto, sto dwadzieścia osób. Czy w województwie podlaskim były takie sygnały?
Tak, mieliśmy sygnały odnośnie tego, że jest głosowanie na zaświadczenia, że są telefony z, z urzędów o dopisywanie ludzi. Jednak nie była to na tyle duża skala, żeby w jakiś sposób nas zaskoczyła. Oczywiście takie rzeczy się zdarzają, że na przykład wyborca jest wykreślany ze spisu, ponieważ trafił do szpitala, albo też dokonano wypisu i wznowienia w wpisie w jego właściwej obwodowej komisji. Nie było tutaj, przynajmniej dzisiaj jeszcze nie mieliśmy takich alarmujących sytuacji. Tak naprawdę dopiero jutro rano, bo dzisiaj zaczynamy całonocny dyżur, będziemy do godzin naprawdę porannych, do, do siódmej, ósmej rano u nas w biurach monitorować tą całą sytuację, zbierać przede wszystkim wyniki głosowania z protokołów, które przekażą nam mężowie zaufania, aby ustalić ten faktyczny wynik pierwszej tury, chociaż już sam exit poll jest bardzo dla nas satysfakcjonujący. I oczywiście zbieranie danych o incydentach i głosowania na zaświadczeniach. Chcemy zbadać po prostu, jak duża jest skala, ponieważ dzisiaj naszymi mocami przerobowymi nie byliśmy w stanie pobrać wszystkich informacji. One tak naprawdę dopiero wygenerują nam się w skali globalnej cały ten obraz województwa podlaskiego w naszym systemie w godzinach nocnych, kiedy to już nasi koordynatorzy będą wprowadzać te dane do systemu.
Ależ jakieś szacunki, jeśli chodzi o kwestię poparcia w województwie podlaskim, chociażby na podstawie sondaży i porównywania tych danych, z pewnością pan ma. Czego się pan spodziewa i jakiego rodzaju, jakiego poziomu poparcia, jakiego poziomu różnicy? No i drugie pytanie, czy dojdzie do mijanki między Mentzenem i Trzaskowskim? Czy to w ogóle jest realne w województwie podlaskim?
Jeżeli chodzi e, Trzaskowskim i Mentzenem, to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ no, my tutaj charakterystycznie w okręgu numer dwadzieścia cztery no, jesteśmy tą ścianą schodą, tym y, takim można powiedzieć konserwatywnym bastionem. Y, Sam się tak nad tym zastanawiam, czy przypadkiem dzisiaj dane frekwencyjne, które mieliśmy do godziny siedemnastej, pokazywały bardzo ciekawy trend między na przykład rywalizacją miastami a, a, a wsiami. Y, Jestem ciekaw, jak rano się to rozwiąże, ale jednego jestem pewien. Karol Nawrocki zdeklasyfikuje całą konkurencję w województwie podlaskim, a rano oczywiście będziemy mieli już obraz, jak mniej więcej będzie wyglądał ten przebieg drugiej tury głosowań.
Czy przed drugą turą planowana jest wizyta albo w, sztabu albo kogoś właśnie ze, z ekipy kandydata na prezydenta?
Mamy wielką niespodziankę, która odbędzie się w województwie podlaskim, ale już, że tak powiem, z czystej, że tak powiem, z sympatii i zaufania do naszego kierownictwa, ja pozostawię po prostu tę decyzję do ogłoszenia dla naszego sztabu wojewódzkiego.
Czy jest pan dzisiaj zadowolony? To jest dobry dzień.
Jestem naprawdę zadowolony. Myślałem, że ta różnica między Trzaskowskim a Nawrockim z uwagi na to, że mieliśmy, że tak powiem, bardzo barwną konstelację kandydatów, no rekordowa ilość kandydatów na prezydenta. Myślałem, że ta różnica będzie większa między nimi z uwagi na to, że Rafał Trzaskowski pobiera ten liberalny elektorat zarówno do Adriana Zandberga, e, pani Biejat. No myślałem, że tutaj po stronie konserwatywnej e, pan Jakubiak zrobi wyższy wynik, co przełoży się na tą większą różnicę między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim. No, ku mojemu zdziwieniu ten exit poll jest naprawdę bardzo satysfakcjonujący, a wierzę w to, bo też miałem takie informacje dzisiaj, które do nas spływały, że były przeprowadzone badania sondażowe pod lokalami wyborczymi, żeby ustalić ten exit poll. Część osób dzwoniła do mnie choćby z takim zastrzeżeniem, trochę z obawą, że odmówili udziału w tych badaniach z uwagi na, na, na ciszę wyborczą. Więc uważam, że nasz kandydat może być niedoszacowany w tych badaniach, zarówno pozostali kandydaci strony konserwatywnej i ten wynik rano może być jeszcze bardziej satysfakcjonujący.
Możesz powiedzieć, jaki twój komentarz do tego wyniku wyborów w pierwszej turze?
Spostrzeżeń jest kilka. Na pewno nie jest optymistyczne to, że kandydaci Platformy i PiSu razem mają sześćdziesiąt procent. To jest utrwalenie popisu. To jest jednak sześćdziesiąt procent na tych kandydatów. Mentzen powyżej piętnastu procent. To jest dobry wynik. To nie jest wynik rewelacyjny, jakiego byśmy chcieli. Myśleliśmy o tym, że może nawet wyprzedzi któregoś z tych dwóch kandydatów. Tego byśmy chcieli, natomiast piętnaście ponad procent to jest dobra prognoza na przyszłość.
Dobrze, a jak wobec tego odbierać wynik Grzegorza Brauna, niedawnego członka Konfederacji, który teraz zdobył te sześć procent, przynajmniej jeżeli mówimy o wynikach ogólnopolskich?
Grzegorz Braun zrobił wynik bardzo dobry, bardzo dobry zrobił wynik, wyprzedził Hołownię, czego, czego ja się spodziewałem. Ostatnio rozmawialiśmy w studiu jeszcze przed wyborami, jakie będą wyniki i mówiłem o tym, że wyprzedzi Hołownię i wygląda na to, że go wyprzedził.
A pytam raczej pod kątem tego, że to jest kandydat, który mimo wszystko startował w pewnej kontrze do Sławomira Mentzena.
No tak było, żeśmy się rozeszli na dwa ugrupowania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Ja robiłem kampanię dla Sławomira Mentzena. Zrobiłem, wykonałem sporo roboty, aby Mentzen otrzymał jak najlepszy wynik, a Grzegorz Braun poszedł oddzielnie.
No właśnie, masz swoją satysfakcję, bo to tu bardzo dużo pracowałeś w samym Białymstoku nad kampanią, nad tym, żeby ten wizerunek Sławomira Mentzena był tu jak najbardziej widoczny.
Bardzo dużo ludzi oddolnie pracowało nad tym. Ja osobiście nie byłem członkiem sztabu, natomiast bardzo dużo ludzi, którzy nie byli formalne, formalnie zaangażowani, byli faktycznie zaangażowani, czyli rozwieszali banery, wykładali własne pieniądze. Mieliśmy po Białymstoku dwa razy przejazd z samochodowy z potężnymi flagami, z nazwiskiem Sławomira Mentzena. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty, przede wszystkim po to, żeby Polska szła w kierunku niższych podatków, mniejszego stopnia trwonienia pieniędzy, bo to są nasze główne postulaty. I właśnie o nie walczymy, a Sławomir Mentzen był naszym reprezentantem i nadal będzie.
Jeżeli chodzi o wyniki z Podlasia, jeden z exit poli podaje, że trzydzieści siedem procent zdobył Karol Nawrocki, dwadzieścia siedem procent Rafał Trzaskowski, a siedemnaście procent Sławomir Mentzen. Wynik Brauna z tego, co dostałem w ostatniej chwili informacji, to jest to między dziewięć a dziesięć procent.
Czyli wyprzedził Hołownię, tak? A Hołownia miał ile, powtórz?
Hołownia miał poniżej dziesięciu.
Niżej dziesięciu. Będzie miał jeszcze mniej.
Jak oceniałbyś właśnie ten wynik, czy tu, jeśli chodzi o województwo podlaskie?
Jedyną satysfakcją, jaką ja mam z tych wyborów, to to, że Hołownia otrzymał niski wynik. Uważam, że po tym, jak pytany o to, jakie są sukcesy rządu i jego osobiście przez ostatnie półtora roku, on wyjmuje książkę kucharską i mówi o tym, że zebrał przepisy i, i, i spiął to do kupy i wydał książkę kucharską, to uważam, że nie powinno być miejsca dla takich ludzi w poważnej polityce, ponieważ polityka powinna dążyć do tego, że chcemy coś osiągnąć, że chcemy zreformować, że chcemy coś ulepszyć, poprawić, udoskonalić.
Powiedz mi, jak przed drugą turą, jak to sobie w tej chwili wyobrażasz, co się może zdarzyć i yy, którego z tych dwóch kandydatów ty osobiście, nie pytam cię jako konfederaty, pytam cię jako Grzegorza Gresia, przedsiębiorcę, którego, Rafała Gresia, przepraszam, Rafała Gresia, którego, który jest przedsiębiorcą, który musi, idzie na wybory i głosuje.
Rafał Gresia. Po raz pierwszy, a głosuję dwa tysiące, od dwutysięcznego roku, nie pójdę na wybory. Nie pójdę na wybory, natomiast y, Z tego, co rozmawiałem z kolegami i koleżankami, które są blisko Konfederacji, to większość z nich, większa część, może nie większość, ale większa część zagłosuje na Nawrockiego niż na Trzaskowskiego. Na Trzaskowskiego nie zagłosuje nikt. Część zagłosuje na Nawrockiego, ale nie dlatego, że podoba im się kandydat Prawa i Sprawiedliwości, tylko raczej, bo jeszcze bardziej im się nie podoba Trzaskowski. Kandydatem, prezydentem Polski zostanie Nawrocki.
Czyli twoim zdaniem,
To już dzisiaj w zasadzie uważam, że to jest dzisiaj rozstrzygnięte, że to już dzisiaj wiemy, ponieważ Trzaskowski otrzymał trzydzieści procent i nie będzie miał w drugiej, do drugiej tury skąd czerpać. Nie będzie, na pewno nie będzie czerpał z głosów Grzegorza Brauna, na pewno nie będzie czerpał z głosów, którzy oddali głosy na Mentzena. Nie ma skąd czerpać. Wszyscy, którzy zagłosowali na Jakubiaka, zagłosują na Nawrockiego.
powiedz, jak wobec tego widzisz ten wynik Mentzena? Jeżeli by się okazało, że rzeczywiście on zdobył tu siedem, siedemnaście procent, a Grzegorz Braun, czyli niedawny konfederata, około dziesięć do dziewięciu procent, to oznaczałoby, że prawie jedna czwarta głosujących to są ludzie, którzy utożsamiają się z poglądami obecnych lub byłych konfederatów.
Na to wygląda.
No dobrze, ale jak, co, co, jak na ten temat, jak, to, to akurat wiem, liczyć umiem, jak to odbierasz, jak, jak myślisz, jaki będzie, jak jest, jaka jest dalsze, jak to będzie wyglądało w wyborach samorządowych, parlamentarnych, które nie mogą nastąpić wcześniej niż nam się wydaje?
Nie da się zbudować przyszłego rządu bez Konfederacji. Nie uda się. Chyba że Platforma porozumie się z PiS-em. Jeżeli Platforma nie porozumie się bezpośrednio w koalicji, nie wejdzie z PiS-em, to bez Konfederacji nie da się rządzić w Polsce i w końcu będziemy mieli po raz pierwszy szansę na realne zmiany, na wprowadzanie reform. Bo zobacz, my żeśmy nie mieli przez ostatnie dwadzieścia lat żadnej poważ-, nie mieliśmy nawet próby poważnej reformy systemowej. Nie mieliśmy ani jednej poważnej próby systemowej, może poza zlikwidowaniem O F E, ale to, to była reforma, to była kontrreforma, a nie reforma. Podchodzę bardzo krytycznie do ostatnich dwudziestu lat i walczymy właśnie po to jesteśmy w polityce, bo chcemy zmieniać, ulepszać, udoskonalać. Chcemy, żeby ludzie, którzy mają dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt lat w końcu wzięli sprawy w swoje ręce i mogli, abyśmy my mogli mieć po raz pierwszy w życiu wpływ na to, w którym kierunku idzie nasze państwo. Niepokoi mnie to y, sytuacja w służbie zdrowia. Uważam, że warunki prowadzenia działalności gospodarczej są złe. E, pogarszał te warunki e, PiS, e, jeszcze bardziej pogarsza te warunki prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce obecnie Donald Tusk. No i tak to wygląda. Ja się dziwię tym sześćdziesięciu procent, dla tych sześćdziesięciu procent ludzi, którzy w pierwszej turze oddali głos na Trzaskowskiego albo na Nawrockiego. Uważam to za absurdalne, dziwi mnie to, że, że tak zagłosowali. Uważam, że ta ich decyzja, nie rozumiem tej decyzji.
Czy biorąc pod uwagę wynik Mentzena tu w województwie podlaskim, wynik prawicy w województwie podlaskim, czuje satysfakcję, nadzieję, rozczarowanie?
Nadzieję, no to znaczy my cały czas będziemy robić to, co trzeba, czyli będziemy rozmawiać, będziemy nagrywać swoje wypowiedzi, będziemy argumentować, będziemy zastanawiać się, jak dotrzeć z informacją do wyborców, do wyborców, jak dotrzeć do mediów. Pełnego dostępu do mediów nie mamy. Zobaczcie, jak wygląda Polska Donalda Tuska, jak nasz kandydat Sławomir Mentzen, jak była debata w Końskich o dwudziestej, zostaje zaproszony na nią o osiemnastej dwadzieścia do telewizji publicznej. Tak, takie są realia dzisiaj w Polsce i musimy walczyć o dostęp do mediów. Jeżeli ich nie otrzymamy, to musimy docierać do naszych odbiorców, nawet poprzez takie znakomite redakcje jak twoja.
Dziękuję bardzo, czuję się mile wyróżniony. Pierwsza tura wyborów już za nami. Wyniki exit poll wskazują, że wygrał minimalnie Rafał Trzaskowski przed Karolem Nawrockim. Trzecie miejsce Sławomir Mentzen zgodnie z oczekiwaniami, a potem, no cóż, potem długo, długo nic i kilka niespodzianek. Niespodzianki, niespodzianką jaką jest dobry wynik Grzegorza Brauna, niespodzianką jest dobry wynik Adriana Zandberga, a nie jeszcze większymi niespodziankami są słabe wyniki Magdaleny Biejat, a więc oficjalnej siły wchodzącej w skład rządu Nowej Lewicy oraz, oraz Szymona Hołowni z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Trzeciej Drogi. Nad tym, co to znaczy, jeżeli chodzi o większość rządową, będziemy zastanawiali się jeszcze pewnie przez wiele dni i będzie, pojawi się bardzo wiele analiz. Jeżeli chodzi o województwo podlaskie, w województwie podlaskim według wszystkich wstępnych sondaży wskazuje na to, że Karol Nawrocki jest blisko czterdziestu procent, do których marzył Jacek Sasin, ma trzydzieści siedem procent. dwadzieścia siedem procent ma Rafał Trzaskowski i jest to nadspodziewanie dobry wynik. Oznacza to, że familia Truskolaskich postawiła i zmobilizowała dużo stron, dużo ludzi i dużo ludzi na niego zagłosowało. Mentzen to siedemnaście procent, ale razem z głosami Nawrockiego, razem z głosami Grzegorza Brauna wyprzedza, a może zrównuje się nawet z Trzaskowskim. To oznacza, że pojawiła się trzecia bardzo mocna siła, siła po stronie, po prawej stronie, siła między starą i nową Konfederacją, między Grzegorzem Braunem i Sławomirem Mentzenem. Jeżeli się dogadają, jeżeli zaczną sobie znowu współpracować, to może się okazać, że pojawi się trzeci bardzo silny podmiot. Tu, przynajmniej w województwie podlaskim. Natomiast jeżeli chodzi o Szymona Hołownię, P S L i Trzecią Drogę, cóż, chyba oglądamy schyłek, schyłek tej formacji i nie da się tego wytłumaczyć tym, że tradycyjnie kandydaci Trzeciej Drogi P S L-u zawsze w wyborach prezydenckich mają słaby wynik. Ten wynik miał być lepszy niż zwykle, bo miał, miało być połączona, połączone siły. Wygląda na to, że eksperyment Trzecia Droga się kończy.
A jak będzie w drugiej turze? No cóż, tutaj wszystkie scenariusze są możliwe. Pytanie brzmi, jaka będzie mobilizacja kandydatów, tych ludzi, którzy pójdą na wybory, a nie mieli swojego kandydata już w tej drugiej turze. To oni zdecydują. No i oczywiście pytanie brzmi, czy exit poll, przewaga Rafała Trzaskowskiego nad Karolem Nawrockim ostanie się przez tą niedzielną noc. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Partnerem portalu jest firma For Sports. Nowa jakość w sporcie.
Partnerem portalu jest sklep internetowy m k foamsklep kropka com. Na hasło D D P dwadzieścia cztery masz dziesięć procent zniżki.